Program Narodu. Znój! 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 No i... Nie jest lekko, proszę Państwa, ale będzie dobrze. Będzie coraz lepiej.
Będzie...
Ptaki mnie denerwują.
Ja tylko przypominam, że my jesteśmy reprezentantami, a właściwie kandydatami partii Znój na jednego prezydenta w trzech osobach. To jest bardzo ważne. W związku z tym chcieliśmy omówić trochę takich tradycyjnych wartości, bo my, nasza partia jest partią tradycyjnych wartości i z tych tradycyjnych wartości potem wy, wykwitują tradycyjne zachowania, które wchłaniają się w naszą tradycyjną polską...
Ja do kamery, do kamery.
Po...
Ja wychowałem się na przykład w, w prawdziwym bloku z betonu, z wielkiej płyty. Bardzo sobie to chwalę. Nabyłem tam takiej, tak, takiego, takiego hartu ducha i po prostu ukształtowało mnie to, a zwłaszcza moment, w którym razem z kolegami przyspawaliśmy jednemu y, sąsiadowi syrenkę za, y, za...
Jak każdego z nas. To nic, proszę pana.
Ale poczekaj, poczekaj, za zderzak do trzepaka. I proszę sobie wyobrazić, jak on wychodzi rano do pracy, śpieszy się o siódmej rano i coś go trzyma, nie może ruszyć i nagle po prostu rozrywa mu się syrenka. I jeszcze nasze tradycyjne polskie wartości: zawiść, nienawiść.
Bo my jesteśmy nas, narodem, narodem e, hmm?
Niektórzy mówią chamstwo, ale to jest taki, taka mądrość, spryt, taka, taka przebojowość nasza, a nie chamstwo.
Spryt. Tak.
To, to, to,
Cham wymyślił słowo cham.
Można tak po prostu nie obrazić kogoś, jeżeli na to zasługuje, prawda? Bo jeżeli ktoś postępuje wbrew pewnym regułom tradycyjnym, to należy go oczywiście w takich sytuacjach napiętnować, mi się zdaje, tradycyjnie.
Hołota. Chamska hołota.
To, to, to jest ten program kulinarny nasz. Partia Znój ma również program kulinarny, że nie to, że my każdą jednostkę życia społecznego sobie rozplanowaliśmy, to jest
ale nie to, że
Prawda.
wszystko przemyślane.
Przede wszystkim e, e,
ogólnopolski program kulinarny.
Ogólnopolski, narodowy,
ogólnopolski program kulinarny,
Narodowy.
narodowy.
tak, narodowy, już nie będzie menu, prawda?
Narodowy.
Co to jest słowo menu? Menu zastąpimy innym słowem. Dajemy.
Jadłoispis.
Dajemy.
Dajemy.
Proszę.
Pizza Aureola. Średnica dwa metry. Średnica dwa metry. Rodzinna dwa złote. Podgardle Świętej Teresy.
To wykwintne danie jest, tak.
No to już musi być odpowiednio droższe trochę.
Wykwintne danie dwa tysiące gram.
Niestety.
Męczennik z głębokiego tłuszczu. To danie proponuje kolega. Proszę o składniki.
No, mamy jakieś tysiąc gram żywca, siekamy, e, obtaczamy w bułce startej i w mące wrocławskiej. Chociaż nie wiem, Wrocław.
Dlaczego wrocławskiej? Wrocławska jest zachodnia.
No, no dobrze, no.
Ale krupczatka?
Podhalańskiej.
Krupczatka.
Ale co, co? Krupczatka.
Następne danie. Stygmaty z czosnkiem. To kolega proponuje. Co to jest?
Znaczy, to jest nasze rodzinne, nasze rodzinne danie. Nie chciałbym zdradzać. Przepraszam.
Mhm.
Ale mam, ale mam łuszczycę i nie, nie mogę utrzymać zarostu.
A z czego jest zbudowane?
E, ale króciutko.
Dwa słowa, dwa słowa.
No, no, nie, no, no, składniki, trzy składniki.
Króciutko. Jakie składniki? Trzy składniki. Trzy składniki.
Proszę bardzo. Stygmaty i co tam dalej było?
Stygmaty z czosnkiem.
Z czosnkiem.
A ja bym to, ale nie, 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 nie możemy tego tak zostawić z czosnkiem, nie możemy.
I deser. De, deser. Deser. Zup nie ma. Możemy.
Niech będzie, niech,
Cebulą. Dobra, z cebulą.
O.
no dobra, z cebulą.
Z cebulą. Niech będzie z cebulą. Stygmaty z cebulą.
Ale to już nie ten smak będzie.
No właśnie, ale niech będzie po polsku. Ale, ale bo solone z solą z Wieliczki.
Upominam pana kolego.
No chyba, że.
Tak. Yy, teraz yy, desery. Kremówka wieprzowa.
Osolone potem hetmana.
Krekmo, kremówka wieprzowa.
Tak?
A, no dobra.
Papieska.
Mhm.
Gromnica warzywna.
To głównie ogórki i marchew. To jest wegetariańskie danie.
No może, może być też pietrucha.
Dla dzieci monstrancja lodów.
Mhm.
Duże porcje. Takie kule wielkie. Dwa, dwa kilo.
Znaczy bardziej placki to przypomina bardziej.
Takie tajskie lody.
Takie plac, plackate.
Aczkolwiek powinny być polskie.
I tutaj, yy, nie wiem co to jest, czy to jest tort?
Mhm.
Lew drobiowy. Kto to przygotował?
Nie, to jest taka...
A, no to to po prostu, ale to już dla koneserów, bo to jest, a na przykład kawior ze żwiru, kawior ze żwiru.
To jest na kształt mie, ma, pieczeni rzymskiej. Pie...
Na koniec pochodnia Nerona. To chyba jak się zje, to trzeba zapłonąć i z framugą yy, do autobusu.
No.
Ja bym też nie z tym Neronem nie przesadzał, Boże.
To zły człowiek był.
Przecież to nie jest Polak, ale to nie jest Polak, no to
Ale
Ale on się palił w tym
powiedz, że
no
momencie. To jest
pochodnia
właśnie.
odwrócenie ról, no.
To właśnie.
To my go palimy, tego Nerona, a nie on nas, no.
po, polskich męczenników.
I tutaj jeszcze trzy dania weselne.
Neron to jest jakiś męczennik nie polski.
Przepraszam, przepraszam. Trzy dania.
No to, bo to nerki są, no tylko tak nazwane.
Trzy dania weselne.
Żeby było im smaczniej.
Schabowy z kością niezłomny. To jest dla...
Niezłomną.
Niezłomny, nie, nie.
Nie no, schabowy z kością niezłomny.
Schabowy niezłomny.
Niezłomną. No niezłomna ta kość jest, no ale tak się...
Aha! Niełamliwą, nie, niełomną.
No to o, taki był zamysł tego, no.
Niełomną. A, czyli schabowy z kością nieło, niełomną.
Niezłomną, no.
Niełomną, niezłomną.
No ale, a no to
<laughs>
Niezłomną.
schabowy, to pójdźmy na kompromis. Schabowy z kością niezłomną, niezłomny. Taka nazwa dania, no niezłomny.
Ale to jak go pan pokroi, jak on jej będzie niezłomny, ani nie da się go w jakiś sposób
Bardzo dobrze.
Jak pokroi, pokroi, wysadzi jak to niezłomny, albo szczeli z pistoletu i się złamie.
wygiąć, no. Ałaszem go nie.
Y, y, flaki wyklęte.
No.
Kebab husarski i kompot.
No ale kompot?
Ale biało-czerwony.
Oczywiście. Z porzeczki białej i czerwonej.
To nie.
Ze śmietaną.
Bez śmietany.
Polskich krów.
Tak jest.
Kompot z polskich krów.
Mhm. Ale to w Licheniu będziemy mieć centralę tego?
Oczywiście, tam będzie główny kocioł.
Mm.
Program Narodu. Znój! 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 <clears throat> Tradycja, tradycja i jeszcze raz tradycja. Trzy wartości, prawda? Tradycja, tradycja i...
Tradycja.
I tak.
Tak, no właśnie, tradycja.
Zabrał mi pan mikrofon
Tra...
Jeszcze, jeszcze jedna rzecz.
i pan uważa, że
Moment, zaraz, jeszcze nie skończyłem.
Jeszcze tak. Proszę mi pokazać.
<clears throat> Czy tradycją, czy na, ale, ale czy tradycją, czy tradycją na przykład jest obiad bez kartoflów i bez y, mielonego i buraczków?
Proszę mi oddać na chwilę.
No, czy, czy to jest, czy razem, be, bez, bez, tego, bez tych trzech składników,
razem? Bez razem wszystkiego?
Moment.
czy to jest tradycyjny obiad? Nie! To jest jakiś zboczony obiad.
U nas tradycją na osiedlu jest, jak ktoś sobie kupi nowy samochód, to mu przeciągnąć gwoździem od przedniej lampy do tylnej lampy.
To jest tradycja.
Trzy razy.
Tak jest.
Co jeszcze?
A polski
Po polskich samochodach przejeżdżamy szablą, lancą.
Nie czarna Madonna, polska.
Nie, broń Boże, czarna Madonna.
Madonna, tradycyjna polska biała Madonna.
Biała Madonna. I nie Częstochowa.
Proszę Państwa, nie.
Czego chowa? Co chowa Częstochowa?
Nie chowa się przed nikim żadna Częstochowa.
Chowa.
A barszcz czerwony? Zeżygałbym się, jakbym tylko zobaczył taki barszcz.
Biały bar.
Barszcz biało-czerwony.
A co? Czarny węgiel? Biały węgiel. Biało-czerwony.
Asi,
Ja bym, ja bym, ja bym ponowił zdobycie Księżyca.
wybaczymy.
Wysłałbym tam naszych szwoleżerów, żeby zrobili szarże. E, tak, niech jakoś.
Pany?
Jakie jest polskie zwierzę, żeby ich umieścić na polskim zwierzę?
Żyrafa.
Nie, to żyrafa? No tak.
Żyrafa ma przed, przedrostek Ży. Albo bóbr. Bobry. To są ładne stworzenia. Ja
Nie, bobry nie.
Jakie?
uwielbiam bobry.
Bobry są niedobre.
Ja lubię
Bobry.
Bo one, bo one ścinają polskie brzozy.
bobry.
Bobracz.
Żubr. Prastary polski żubr.
Tak. O, i to dobrze. I to dobrze pan kolega tutaj powiedział.
Mhm.
Żuk?
Żubr.
Bo żubr.
Żubr.
Polski żubr. To jest taki, taki, taki pol, to jest taki lew yy, zwierząt w Polsce.
Tradycyjny polski żubr. Narodowy. Kniei.
Mili Państwo, chciałbym tutaj oto, korzystając z czasu antenowego, ogłosić konkurs na pierwszy polski samochód elektroniczny. To znaczy on już jest zbudowany, już jest wykończony.
Już jest milion tych samochodów.
Brakuje nam tylko, jest milion, brakuje nam tylko nazwy.
Nie ma zgody.
Jaka nazwa?
Niestety, dlatego opóźnione są te wszystkie prace. No jak bez nazwy nie może być bez nazwy.
Łokietek?
By, Łokietków już było.
Ktoś powiedziałby Łokietek. No to, to, to ten mały, ten mały taki...
Ale nie no, wyprzedza, wyprzedza mnie Łokietek. No gdzie?
No Łokietek poza tym to jest coś małego, a to musi być coś dużego.
No właśnie.
Chrobry. Dobrze, chrobry.
Chrobry. Chrobry. Chrobry.
Chrobry to tak jak on by był jakiś taki miał, trzaskałyby tuleje w środku, takie chrum, brum, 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 to coś nie,
Ta, ta chrom, chrom, coś chrom, chrom, chromacze.
Chrobry.
nie.
To
Nie, może, może...
To niedobrze. No, ale
dwusuwowy silnik jakby miał, może.
A może coś, może coś narodowego takiego.
zostawmy to już.
Najpierw, najpierw się mówi, potem się myśli.
Hej.
Tak, no.
Dobro złem zwyciężaj. Zawsze. Pamiętaj.
To jakie piosenki, jakie piosenki? <clears throat>
Polskie.
Nasze polskie,
No,
Narodowe.
ludowe.
wiadomo, wiadomo.
Ludowe i patriotyczne. O ułanach, o husarii, o...
Na przykład może, a może husaria, tak. Husarz, husarik, ti, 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 ti. Hej, hej, hej. Bogu rodzica, ja bym dodał kilka zwrotek, na przykład e, Bogu riki tiki, dzico. <laughs>
No, wie pan, to jest bardzo ciekawe. To podra- po, po, możemy centrum zawłaszczyć tym programem, tym co pan mówi. Tych, którzy nie są zdecydowani za partią Znój. Myślę, że to jest dobry taki
Ale proszę pana, ja w ogóle nie uważam, że my
A ministerstwo, a,
socjotechniczny zabieg.
cokolwiek musimy zawłaszczać.
a przepraszam, a ministerstwo Riki Tiki, żeby było. Program Narodu. Znój!
Polskie słowo.
Ile mamy słów polskich w polskim języku?
Po, Pol, Polak jest polskim słowem.
I na tym, proszę Państwa, zakończmy tą dyskusję.
I, I prosimy na nas głosować.